Dzień dobry Państwu, nazywam się Mateusz Olszewski, reprezentuję firmę CEHPOL Poznań. Witam Państwa na targach Wood Tech Warsaw Expo 2025. W tym roku jednym z modeli, które prezentujemy, jest Cehisa Expert wyposażona aż w 11 serwomotorów. Jest to model, który możemy bardzo szybko i bardzo precyzyjnie ustawić. To rozwiązanie sprawdzi się w każdym zakładzie produkcyjnym. Cehisa Optim P to mały model maszyny, ale wyposażony już we wstępne frezowanie i częściowe zarabianie naroży. Dzięki temu sprawdzi się w każdym zakładzie produkcyjnym. Zapraszamy do kontaktu przez cały rok i zapoznania się z kilkunastoma różnymi modelami okleiniarek Cehisy.